Xiężyca czas i oczekiwanie. Tu się stanie, co ma stać się, jest tak, jak nam się wydaje. Przy ogniu kadzidło ludzie jak postaci z bajek. Mieszają się zwyczaje, nad czajem ponad kraje. Tajemnica do odkrycia bardzo różne ma oblicza. Gdy słowa coraz prostsze, tylko sercem się zachwycać. Na ciebie, siostro, liczę, ciebie, bracie, też w to wliczam. Do tego, co jest sensem mojego tutaj bycia. Za kolejnym końcem drogi widać nowe końce. Czasem w najciemniejszą noc coś świeci tak jak słońce, a czasem trzeba przegrać, żeby u kresu zwyciężyć. Często i w upalne dni się gapi na nas księżyc. Gdy zatoczysz pełne koło, idą nowe questy. Często ktoś z nas nie chce być tym, kim jest, no a jest tym. Płynie życie rzeką wartko i szeroko, a czasem do patrzenia na coś nie wystarczy oko, a czasem na odkrytym świecie znajdziesz nowe lądy. Często wcale tego nie chcesz, a wydajesz sądy, a czasem musisz być osobą, która cię pocieszy. Często z odkrywaniem rzeczy nie trzeba się spieszyć. Aż słońca czas czekanie, aż tu świt się stanie. Światłem świeżym malowanie drzewa, paproć jak ornament. Ja w tym, ty w tym, wy w tym wytrwać, co się stanie. A skąd mam wiedzieć, kiedy ścieżek coraz większe poplątanie. Wioska w trakcie rozwoju to jest już wspólne działanie. Działa wiedza sprzedać nie da, tylko rozdać i odwiedzać. Rejony wiedzy nowe, wiesz coś, to nosisz w sobie. Tak naprawdę poznaj prawdę, że tak właśnie żyć ma człowiek. Za kolejnym końcem drogi widać nowe końce. Czasem w najciemniejszą noc coś świeci tak jak słońce, a czasem trzeba przegrać, żeby u kresu zwyciężyć. Często i w upalne dni się gapi na nas księżyc. Gdy zatoczysz pełne koło, idą nowe questy. Często ktoś z nas nie chce być tym, kim jest, no a jest tym. Płynie życie rzeką wartko i szeroko, a czasem do patrzenia na coś nie wystarczy oko, a czasem na odkrytym świecie znajdziesz nowe lądy. Często wcale tego nie chcesz, a wydajesz sądy, a czasem musisz być osobą, która cię pocieszy. Często z odkrywaniem rzeczy nie trzeba się spieszyć.